Podpory korbowodu mamy zainstalowane. Ja y, lubię sobie podpory y, najpierw przyłapać, normalnie w palcach, bo śruby u góry mają przegrubienie, które centruje podporę. Dlatego łapię ją w palcach, następnie uderzenie młotkiem, jest wycentrowana. A jeszcze nam nie doszła. Poprawiamy. Podpory dokręcamy na trzy etapy. Ja sobie zawsze pierwszy etap robię jakiś bardzo malutki, typu piętnaście newtonometrów. No ten dynamometr mam od dziewiętnastu, więc to może być. To jest tylko moje pierwsze, pierwsze przyłapywanie. I teraz przechodzimy już do faktycznego dokręcania. Robimy to na trzy etapy. Czyli ustawiamy sobie dynamometr na trzydzieści newtonometrów i kręcimy na krzyż. trzydzieści. Mamy to, sprawdzamy, kręci się luźno. Przechodzimy teraz na sześćdziesiąt pięć i dokładnie tak samo na krzyż lecimy. Znowu sprawdzamy, kręci się bardzo ładnie. I teraz finalny moment, czyli dziewięćdziesiąt pięć newtonometrów. Mamy to. Etap z wałem mamy zakończony. Jak widzicie, wał się swobodnie obraca. Wcześniej tego nie wspomniałem, a już sobie to zrobiłem. Po pierwszym tym małym dokręceniu wkładam sobie śrubokręt między podporę a odciążniki i przesuwam sobie wał do przodu, do tyłu, żeby sprawdzić, czy ma endplay. Endplay, jak dobrze pamiętam, to jest zero przecinek zero zero pięć cala. Ale wiadomo, jak będziecie u siebie składać, książka, internet, serwisówka, sprawdzajcie sobie zawsze wszystkie tolerancje pasowania, wszystkie momenty dokręcania śrub. Ja to teraz mówię z głowy, z tego co pamiętam, bo już wcześniej sobie to mierzyłem. Przechodzimy do następnego etapu, będzie to pompa oleju.